Jeżeli już się zarejestrowaliście na stronie gns3.com, jesteście zalogowani, przechodzicie do darmowego pobierania, wybieracie wersję dla Windows, klikacie Download. Po chwili w tym miejscu zobaczycie, że program się pobiera. Zamykamy okno, które u nas wyskoczyło. Drugą rzeczą, jaką musimy pobrać, to jest maszyna wirtualna, którą się importuje do VirtualBoxa, czyli klikamy w to miejsce, klikamy na VirtualBoxa pobierz i po chwili maszyna również nam się pobierze. Potrzebujemy do poprawnego działania GNS3 dwa pliki. Plik GNS3 i maszynę GNS3 VirtualBox. Przejdźmy do kolejnej lekcji, do instalacji GNS3.